Dzień dobry, dzień dobry. Witam w piątek, dziewiętnastego marca. W tej chwili jest pięć stopni, odczuwalne dwa. Zachmurzenie sto procent. Szansa opadów trzydzieści dwa procent. Umiarkowana jakość powietrza, pochmurno. Od jedenastej do trzynastej najcieplej siedem stopni, ale też wtedy przewidywalne są opady. Zobaczymy, jak to będzie. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego dnia. Moje śniadanko, taki mój śniadaniowy talerzyk. To sobie pokroiłam rzodkiewkę, bo tak sobie podgryzam. Lubię bardzo i ogóreczki, pomidory, także to takie moje śniadanko. Jeszcze zrobię tylko herbatkę i będę mogła jeść. Dzisiaj w menu będzie zupa pomidorowa. Zaraz sobie ugotuję zupkę pomidorową na dwa dni. Będę miała temat z głowy. Udko z kurczaka, udo z kurczaka, włoszczyzna, natka pietruszki świeżutka. No i cóż, najpierw wymoczę mięso, przygotuję warzywa i, i będę gotować zupę. Rozpadało się, a ja w deszczu nakręcam swój ulubiony bez. Deszcz pada, wszędzie mokro, ale bez jest przepiękny. Przecudny kolor i w ogóle piękny. No tak ogólnie pada deszczyk. Zajrzę do warzywniaka, bo zobaczyłam, że nie mam ziemniaków. Wszystko kupiłam, o ziemniakach zapomniałam. Wydawało mi się, że jeszcze mam, ale lubię mieć. Bo nieraz mam ochotę na coś i mam, że pójdę najpierw do Żabki, bo jeszcze coś mi brakuje, a później dopiero do warzywniaka. Ptaki się rozśpiewały. Dla roślinek taki deszczyk to jest zbawienny. No. Ślicznie to wszystko wygląda. Jak deszcz pada, tak jakby ożyły te kwiatuszki, krzewy. To pięknie się wszystko prezentuje. Aż chce się patrzeć.
Brzoza już też w całej okazałości zazieleniła się. Jedna, druga. Moment, zazieleniło się. Kwiatuszki ładnie się trzymają, ale już, już pomału przekwitają. Już, już się kończy ich czas. Idę do domu, bo chciałam trochę pospacerować, ale się bardziej rozpadało. I idę do domku. Zajrzę jeszcze tutaj, po drodze. Pięknie. Skąpane w deszczu. Mhm. Tam jest biały bez w oddali. Też przecudny. No i tu jeszcze kwiatuszki, które jeszcze jako tako się trzymają. Ale już, już, już. Już. Nie zapominajki, jak pięknie kwitną. Ślicznie. No tu jest biały bez. Ale jak na razie to jeszcze taki mało rozwinięty. To jest młode drzewko. Krzew w zasadzie. No i jeszcze ten bez. Uwielbiam te kolory. Białe też są piękne. Ale ten taki troszeczkę mało kwitnie, ale może pozrywany. No teraz zaparzę sobie kawkę. Do tego mam loda. Ale się, żeby się nie przeziębić, to będę jadła go razem z kawką. Kiedyś pamiętam, lody śmietankowe do kawy się dodawało i też to było smaczne, tylko oczywiście, żeby były bezsmakowe, same takie białe, śmietankowe, nie żadne kokosowe, jak to nieraz są. I też dobre, bo od razu śmietan-, od razu kawa była ze śmietanką i to było naprawdę smaczne. A ja będę sobie po prostu popijać tego loda kawą i to też bardzo dobre, a lód jest czekoladowy. Oczywiście śmietankowo-czekoladowy. No, rozpoczęłam sezon lodowy i nie patrzę na pogodę. Chmurki się zbierają. Dobrze, że udało mi się wrócić. Chociaż oczywiście deszcz padał, tylko, tylko była w zasadzie taka mrzawka. Ale trochę się przeszłam, bo przecież też trzeba wyjść na powietrze. A teraz wypiję kawkę i troszeczkę odpocznę. Nie wstydź się swoich porażek. Wyciągaj z nich wnioski i próbuj od nowa. Richard Branson.
No właśnie, otóż to. Nikt z nas nie jest idealny. Nieraz to, co wydaje nam się właściwe i stosowne, nie sprawdza się tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Gdzieś coś po drodze się zmieni i już rzeczywistość bywa inna, odmienna od tego, czego byśmy chcieli. Tak jak w cytacie, porażki są po to, by je niwelować, starać się, aby nie powtarzały się więcej. Każdy z nas ma, miał czy będzie miał jakieś porażki w swoim życiu, ale to wcale nie oznacza, że świat się kończy. Coś nie wyszło. A może to nie dla nas? W takiej formie i w takiej postaci? Kto wie? Najważniejsze wyciągać konkretne wnioski i dalej działać już bogatsi o tą wiedzę. A drugi cytat, który mnie zainspirował, żeby się nim z wami podzielić, to: urodziłeś się, by być prawdziwym, a nie perfekcyjnym. Anonim. Tak właśnie. Dokładność, uwaga nad tym, co się robi, to jest ważne, z pewnością. Jednak perfekcja może być męcząca na dłuższą metę w niektórych sytuacjach. Bądźmy sobą. Najgorsze, co może być, to zmuszać się do pewnych zachowań, które nie są w naszym stylu. Oczywiście są ludzie perfekcyjni, którym jest z tym dobrze, którym to odpowiada, no to jak najbardziej. Ale zmuszać się, by być kimś, kim nie jesteśmy, to raczej nie. No i tyle. Dzisiaj chciałam się z wami podzielić takimi moimi przemyśleniami na ten temat. Po prostu, no takie ważne, ciągle aktualne i ciągle ważne w naszym życiu, tak mi się wydaje. Bo ciągle borykamy się z takimi różnymi problemami. Każdy jakiś rozwiązuje w swoim życiu i nieraz chce, chce dojść do jakiejś perfekcji, a to później, no, odbija się jakoś źle. Nie zawsze zresztą wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. No i tyle.